Witajcie na testach mojego nowego nabytku, jakim jest kamera GoPro 9 Black. No, czarna edycja. Postanowiłem, dzisiaj jest niedziela, pojechać w teren rowerem, no i coś nagrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Od zawsze chciałem tą kamerę mieć, no i w końcu się doczekałem. No i postaram się coś nagrać, jakieś kilka ciekawych ujęć rowerem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie obiecuję, że to będzie jakoś, czy jakoś to będzie tak fajnie wyglądać. No ale pierwszy raz mam do czynienia z tą kamerą, tam trochę w domu próbowałem coś nagrać. Ale teraz postanowiłem skorzystać z wolnej niedzieli i pojechać w teren. No to ubieram na głowę i też coś z roweru nagram. Zobaczymy. Dobra, rower stoi. Mam nadzieję, że go widać. Trasa. Jedziemy. Ła. Taka droga polna w mojej okolicy. Coś ciekawego może się nagra. Nie, to po prostu to jest test kamery, no to raczej nic ciekawego nie będzie. Przejażdżka taka krótka po okolicy. Parę minut, żeby coś nagrać. Wczoraj trochę popadało. Wam powiem, że pomału się uczę, jak tą kamerę obsługiwać. Zobaczymy, czy coś ciekawego mi się uda parę razy nagrać. Niedługo będą żniwa, to będę chciał coś ze żniw nagrać. No niestety teraz popadało, że żniwa się odwleką. Już tam u nas w Zachodniopomorskim dużo jest pokoszonych zbóż, ale u nas w Osinie jeszcze nie. Okolica kosi, a u nas zboża jeszcze stoją. Tu fajny lasek po lewej, po prawej znaczy się. Po lewej babcia kiedyś pole miała. No teraz zrobił się z tego las. Grzybów chyba jeszcze nie ma. Jagody wiem, że są. Sam byłem nawet, nazbierałem trochę na pierogi.
Teraz trochę z tej perspektywy, jak to mówią, błotnika. Coś się nagra. No mówię, to jest na razie tylko zabawa, jakieś testy. To wiadomo, filmy nie będą jakieś super piękne. Wiatr wieje, ciekawe jak to będzie słychać. Jadę zygzakiem, bo kałużę omijam. Chyba się nagrywa. Tam kilka minut takiego filmu. Ile wyjdzie, to wyjdzie, to jest tylko próba. Coś będzie widać? No niby widać. Trochę pod słońce to. To nie jakiś problem. Ważne, że się coś nagrywa. Przez tory przejazd. Wiem, jadę w to samo <laughs> miejsce, ale no mówię, robię testy, bawię się kamerą po prostu. Testuję z różnych perspektyw. Dobra, teraz taka trochę polna droga. To znaczy, wiecie, jaka jakość obrazu z roweru. Bo to, wiecie, na rowerze...
O, tutaj teraz trochę polną drogą. Chcę zobaczyć, jaka będzie jakość w różnych, wiecie, na różnych wertepach, na rowerze. Później na przykład jak pójdzie na kombajn czy na ciągnik, no to trzeba będzie wiedzieć, na czym się stoi. Dobra. Dobra, to myślę, by było na tyle. Ja wracam do domu zmontować ten film. Zobaczymy, co z tego wyszło. Może parę minut takich fajnych ujęć wyjdzie. Jeszcze wezmę na chwilę na głowę. Nagram przejazd kawałek do domu z głowy. Także widzę, że kamerka na razie zdaje egzamin. Zobaczymy w praniu, jak to zgram na komputer, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, że w końcu wrócę do nagrywania. Także co, zakładam kamerę na głowę, jadę do domu. Widzimy się w kolejnym filmie. I weźcie, powiedzcie, jak tu teraz mieszkać w mieście. Niedziela, sobie fajnie można pojechać na rower. Świerszcze cykają, nic nie jedzie, nie jedzie. Fajnie było, jakby pociąg jechał, no ale no niestety niedawno jechał do Szczecina. To teraz nie będzie żadnego. Widzicie, zobaczcie, znaki są, że jest przejazd kolejowy za chwilę nawet w takim szczerym polu. Fajne znaki nowe niedawno zrobili. No wiadomo, przejazd niestrzeżony. To musi być oznakowany. Znak stop. Zaraz powiecie, że się nie zatrzymałem. To się zatrzymam. Nic nie jedzie, nie jedzie nic. Linia kolejowa Szczecin, Kołobrzeg. 402 chyba, jak dobrze pamiętam.
Tu działki budowlane. Jakby się kto chciał budować, to są na sprzedaż. Już nawet skrzynki są. Prąd jest. Tu się konie gdzieś pasą. Tu wjazd też na łąki. Może zobaczymy kuniki? Nie ma. Schowały się tam, są w krzakach. No dobra. To na razie.